Mężczyźni są logiczni, konkretni. Pamiętam, jak rozmawiałam z moim przyjacielem homeopatą i omawialiśmy różne trudne przypadki i różne aspekty filozoficzne homeopatii, zdrowia i tak dalej. I kiedy ja coś zaczynałam mówić, to on mnie sprowadzał do sedna. Mówił: Ania, ja jestem facet, błagam, nie naokoło. Konkret, sedno, końcówka. O co chodzi? Do rzeczy. I musiałam się nauczyć, ale teraz jestem bardzo konkretna i nie pozwalam też już komuś, gdzie ja to sama u kogoś już widzę, że ktoś owija i tak chce gdzieś tam dookoła. Kobiety najczęściej, to ja potrafię powiedzieć tak samo, ale w czym mogę pomóc? Ale co ja tu mogę pomóc? Ale jaki jest problem? O co chodzi? No więc chciałam powiedzieć, że mężczyźni są tacy właśnie konkretni, muszą mieć fakty, muszą mieć wszystko na logikę i może dlatego nie rozumieją i próbują argumentować logicznie w czasie jakichś sprzeczek czy kłótni z kobietą, ale to się nie uda, bo kobieta w takim stanie delirium, nazwijmy to, ma 100-procentową swoją rację, swoją własną, 100-procentową i tam się nie wciśnie już żadna więcej racja. I jeżeli mężczyzna chciałby, żeby ta kłótnia się po prostu zakończyła, bo ona i tak nie ma sensu żadnego, to może powiedzieć: tak, kochanie, masz rację, zachowałem się jak idiota, to się więcej nie powtórzy. O kurczę, tym zdaniem po prostu odbiera wszelkie oręże kobiecie. Nie ma się czego chwycić. Po prostu koniec. Szachmat. Ale potem kobieta wie dobrze, jak już wyjdzie z tego stanu delirium, No, że on troszkę przesadził jednak, nie jest takim dupkiem, jest jednak może całkiem fajnym mężczyzną. Nie no, chociaż sama chciała go nazwać jeszcze przed chwilą o wiele może gorzej i o wiele mocniejszych epitetów użyć, ale skoro on to powiedział sam, przyznając się do błędu, to kiedy już wyjdzie z tych emocji kobieta, to nagle stwierdzi, jaki mądry, rozsądny ten facet. Potrafi, kurczę, mieć jakąś refleksję na temat własnej osoby, chociaż trochę przesadził, bo nie jest taki zły wcale, no całkiem fajny, no niczego sobie, całkiem fajny facet. Nie ma się co czepiać. Więc możecie <laughs> po prostu spróbować, ponieważ no, może Wam się to wydawać absurdalne i dziwne i głupie, ale skoro widzicie, że te Wasze kłótnie przez lata prowadzone tak samo nic nie dają i tylko eskaluje to wszystko i eskaluje, próbujcie chociaż raz, chociaż raz, tak dla próby, tak dla jaj, po prostu zrobić coś inaczej. Bo kłótnia nigdy nie jest między dwiema osobami. Nigdy. Kłótnia jest zawsze pomiędzy dwojgiem ego. I tam nigdy się nie dogadają. W kłótni ego nie może być porozumienia. Dopiero z sercem można się komunikować. Prawdziwa komunikacja jest poprzez serce. Pozdrawiam Was serdecznie.